Witajcie kochani na początku roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Nie jest to czytanie całomiesięczne ani całoroczne, po prostu krótka, krótka wskazówka, co jest najważniejsze w styczniu. Tylko w styczniu, co jest najważniejsze dla każdego znaku zodiaku. Z czym każdy będzie, z czym będziecie się mierzyć, co będzie, na co warto zwrócić uwagę. Zobaczymy teraz, co dla baranka. Sprawiedliwość. Baran będzie, będzie, yy, ważne będzie w tym miesiącu dla barana yy, sprawiedliwa ocena sytuacji. Są wybory, są wybory do dokonania. Ba-, y, zastanawiać się może baranek, czy w co, w co wierzyć. Jakby różne informacje mogą przychodzić do barana. Bądź będzie czuł sam w sobie rozterki. W którą stronę pójść, co ma, co jest bardziej, co jest, czy za logiką, czy, czy za tym, co mówi serce. Jakby baran nie miał własnego zdania, tak się tutaj pokazuje, więc baranku może trzeba wypracować własną, własny punkt widzenia. Może trzeba pójść za tym, co ci intuicja podpowiada. Albo po prostu dokonać racjonalnego wyboru, bo nie zawsze jest tak, że coś jest białe lub czarne, dobre lub złe. Każda droga, którą wybierasz, zamyka możliwość pójścia w innym kierunku, ale otwiera przed tobą perspektywę jakąś. I nigdy nie wiadomo tak naprawdę, jeżeli dokonujemy wyboru, co tracimy, a co zyskamy. Nigdy nie wiemy. Po prostu w danym momencie dokonujemy wyboru i idziemy w tą stronę. Dobrze jest brać odpowiedzialność za to. Nie wstydzić się swoich decyzji i wyborów, nie ukrywać się przed światem, ale nie być podstępnym. Nie robić, nie, nie dokonywać takich wyborów, które, k-, dzięki którym, albo nie dzięki, bo to negatywne byłoby, y, przez które inni z twojego najbliższego otoczenia mogą ucierpieć. Nie bądź podstępny, bądź uczciwy, prostolinijny, niewinny, szczery. Nie musisz się ogłaszać, y, wszem i wobec, że jesteś taki. Po prostu bądź taki. Dokonuj dobrych wyborów. To dla barana.
Co dla byczka na styczeń? Co najważniejsze dla byka na styczeń? Praca. Byk będzie pracował, będzie praca dla niego ważna. Nie jest tu nic spektakularnego, to jest po prostu normalna, codzienna praca. Ale byk ma docenić siebie sprawiedliwie, nie przeceniać się. I znowu się pojawiła sprawiedliwość. Zobaczcie, co ten rok nam niesie w darze. Byku, oceń sprawiedliwie swoje wartości, to co umiesz, to co potrafisz, doceń to. Ale jeżeli czegoś nie umiesz, to nie, yy, nie twórz takiej iluzji wokół tego. Po prostu doucz się, doczytaj, dopracuj to lub zaakceptuj, że po prostu czegoś nie umiesz, nie potrafisz, do czegoś jesteś, nie masz predyspozycji do tego czegoś być może. Więc jesteś w tym, co masz, swoje umiejętności, predyspozycje fizyczne, cokolwiek wykonujesz, doceń to. Siebie, takim jaki jesteś, doceń, ale nie przeceniaj się. Oceń sprawiedliwie. Czy jesteś cesarzem? Nieważne, co robisz w życiu. Spójrz uczciwie na to, co, co osiągnąłeś, ale nie umniejszaj sobie, bo byki mają te skłonności, że właśnie przeceniają się w niektórych, czują się takie dumne, uparte, nie dają sobie nic powiedzieć i, i są, bardzo trudno im przychodzą zmiany. Byk jest taki skrupulatny, długo planuje wszystko, zanim podejmie jakąkolwiek decyzję, długo się przygotowuje do tego. Ale byku, masz możliwości i trzeba czasem poddać się temu, pójść za, za, za ciosem, to nie za ciosem, ale pójść, poddać się, poddać się temu prądowi. Niech was poniesie ta energia tego roku. Jeżeli się y, przestaniesz upierać przy swoim, przy tych swoich niekoniecznie zawsze najlepszych y, wartościach czy, czy pomysłach, to jest przed tobą duży sukces do osiągnięcia. Możesz zrealizować swoje marzenia i możesz stać się takim cesarzem swojego życia. Pięknie, byczki, cudownie, ale to jest, to jest zadanie na, na ten miesiąc dla was. Cokolwiek by się działo w pracy, Zaufajcie, że jesteście na dobrym miejscu i, i robicie to, do czego jesteście predysponowane. Co dla bliźniąt najważniejszego na styczeń? Rodzina. Rodzina, dostatek, dobrobyt. Yy, tutaj jest też może być odpoczynek, yy, do, dopieszcza, dopieszczanie siebie, czyli w takim znaczeniu, że yy, pozwalam sobie odpoczywać i, i cieszyć się życiem. Jest mi dobrze w gronie rodzinnym, nawet czy mam rodzinę, czy nie mam rodziny, po prostu jest mi dobrze i tym się delektuję. O proszę, tutaj jest płodność, czyli w tym wszystkim, w tym, w tym dostatku i dobrobycie, który będziesz odczuwał w styczniu, coś powstanie nowego. Albo, albo tutaj może się pojawić nowe życie, ciąża. Tutaj może się też również pojawić nowy pomysł. To może być związane z pracą, ale niekoniecznie, to jest ogólnie. Czyli tutaj takie docenianie siebie, cieszenie się tym, na spokojnie, ale tutaj z kolei jest też, że, że bliźnięta są bardzo porywcze, że one nie potrafią po prostu nic nie robić. Ciągle w głowie mają mnóstwo pomysłów i ciągle coś tworzą. No i też tutaj się pojawiła taka energia. Także bliźnięta, macie dobry czas na to. Ale pozwalajcie sobie na nic nie robienie, na takie yy, korzystanie z, z życia. Korzystanie w pozytywnym sensie, korzystanie z życia. Raczki. Co będzie najważniejsze w styczniu dla raków? Trzeci raz sprawiedliwość. No wiecie co? Sprawiedliwość, czyli oceń, oceń, może inaczej, nie, nie oceniaj, patrz racjonalnie. Nie zawsze to, co powtórzę te słowa, które już powiedziałam wcześniej, yy, chyba przy baranku. Nie zawsze to, co widzisz, na co patrzysz, jest albo białe, albo czarne. Nie zawsze to jest dobre lub złe. I tutaj są wybory. Będziesz dokonywał wyborów, ale nie zawsze to, co przed, ten wybór, przed którym stoisz, nie zawsze wybierasz między dobrem, złem, czarnym, białym.
Prawdą, fałszem. To nie zawsze tak jest. Czasem, czasem są dwie, jakby dwie tajemnice i tak do końca nie wiemy, co jest prawdą. Nie wiemy, co jest, co jest, co jest jaką wartością. Ale ocenić to na podstawie tych, tego, co wiesz, na, tych, na podstawie tych informacji, które już posiadasz. Przyjrzyj się na spokojnie. Nie idź za takim porywem, za taką pasją. Spójrz na spokojnie. Zrównoważ w sobie emocje najpierw. Stań się stronniczym, stronniczą. Przepraszam, bezstronnym, czyli chodzi o to, żeby nie, nie spojrzeć, że ja coś lubię, czegoś nie lubię, tylko żeby to było takie, takie sprawie, sprawiedliwa ocena, no po prostu. Ale również wgląd w siebie. Sprawiedliwe ocenianie siebie. Hm. No tak, czyli tutaj jest jakby taka retrospekcja znowu. Zaglądanie w głąb siebie, yy, niezadowolenie, czegoś mi brak, takie znudzenie, zmęczenie. Coś tutaj, coś tutaj musisz wy-, zrównoważyć, raczku. Wgł-, wniknąć w, w siebie, spojrzeć w siebie, w swoje pragnienia, odczucia, ale ocenić to sprawiedliwie, żeby nie popadać w taką nostalgię wieczną, że ach, bo ciągle mi czegoś brakuje. Żeby tutaj, tu będziesz miał właśnie takie rozważania w tym miesiącu, w styczniu. To jest ważne, ale nie popadaj w te skrajności. Tutaj jest bardzo ważne zrównoważenie w tym miesiącu. Nie daj się y, wpędzić w tą nostalgiczną energię, depresyjną, takiego bycia wiecznie niezadowolonym z czegoś. Spróbuj odnaleźć w sobie y, taką iskrę, która pomoże ci docenić to, co masz już w sobie, to, co masz wokół siebie, osoby, y, to, czym się otaczasz, co osiągnąłeś w życiu. Spójrz na to z innej perspektywy. Wszystkiego dobrego, raczku. Co dla lwa? Co dla lwa będzie najważniejsze w styczniu?
O, konkurencja. Konkurencja, bardzo burzliwa energia. Lew walczy sam ze sobą. Wewnętrzna walka się toczy. Jest dużo pomysłów, ale jest słoneczko. Słońce na horyzoncie się pojawia. Więc yy, tak, lew walczy, ma wewnętrzne rozterki, bo jest coś, z czym się kłóci. On nie, lew nie wie, co ma on. Ty lwie, ty lwie nie wiesz, co wybrać, bo chciałbyś sięgnąć gwiazd, chciałbyś, żeby ci było w życiu cudownie, najlepiej słońce, żeby ci świeciło po prostu zawsze i, i, i non-stop. I nawet, o, to może być też i urlop, tak? Chciałbyś się wygrzewać na słoneczku, a tu z drugiej strony musisz coś, tu, tu są denary, czyli tu trzeba by było popracować, nawet na dwa etaty, ciągnąć dwie rzeczy. I, i tu jest takie rozterki wewnętrzne, odpoczywać, czy się zakasać rękawy i się brać do roboty. Jakie podjąć decyzje? Być może tutaj jest jakaś konkurencja, która mówi, że, że chciałbyś, żeby było y, spokojnie, żeby było y, tak płynęło, wszystko ładnie, a tu niestety trzeba, ktoś cię zapędza do pracy. Mało tego, że masz jeden etat, jeszcze dodatkowo dużo zleceń przychodzi. Ale to i tak wypływa z, z tego, z wnętrza. Cokolwiek na zewnątrz się dzieje, co otoczenie ci pokazuje, to spójrz, bo to są jakby te twoje ukryte, podświadome yy, intencje, które nie zawsze, z których nie zawsze zdajemy sobie sprawę. W każdym razie lwie, nie walcz ze sobą. Spróbuj nie walczyć, spróbuj pogodzić te dwie rzeczy. Spróbuj pogodzić pracę i odpoczynek. To nie zawsze musi być tak, że odpoczynek jest, dostatek, który, yy, który, podczas którego nie można pracować. O, można pogodzić te dwie rzeczy. Możesz żonglować, proszę, tutaj możesz płynąć na fali. Tutaj są, tu, tu nawet nie potrzebujesz stera, bo ty patrzysz sobie w te denary, patrzysz sobie w te, w te, w te dwa biznesy, dwa projekty, robisz coś i płynie. I to po prostu płynie. Przestań walczyć, puść, energia sama popłynie. Poddaj się. Daj sobie kilka dni bez zastanawiania się. Daj sobie taki, taki wyluzuj, odpuść. Daj się, daj sobie po prostu swojemu umysłowi odpocząć od, od tych rozterek. I zobaczysz, samo się wszystko ułoży. Przyjdą do ciebie odpowiednie decyzje w odpowiednim momencie.
Co dla panny? Co będzie dla panny najważniejsze w styczniu? Pokusy. Panna będzie się mierzyła z jakimiś nałogami albo z jakimiś hmm, negatywnymi uwarunkowaniami, może z negatywnymi ludźmi. Tu jakaś taka przychodzi energia. No zobaczymy, co dalej. Tak, tu jest za dużo myśli, jest zmęczenie, tu jest nadmiar. Panna za dużo myśli, tak. Panna jest zmęczona, oczekuje czegoś, coś posiała, coś zrobiła, spodziewa się, czeka na rezultaty i ciągle o tym myśli. I ciągle o tym myśli. Już jest zmęczona tym wszystkim, bo pewnie te rezultaty jeszcze się nie pojawiają. Panno kochana, przychodzi właśnie taka energia. Posiałaś, odpuść. Posiałaś, zrobiłaś, co miałaś zrobić. Wszystko się zadziało tak, jak miało się zadziać. I teraz na spokojnie czekaj na owoce tego. Nie bujaj w obłokach, nie wyobrażaj sobie cudów na kiju. Po prostu cierpliwie czekaj, zajmij się w tym czasie czymś innym albo rób dalej to, co robisz. Nie rozmyślaj, bo to sprawi tylko o, o ból głowy cię przyprawi. I będziesz uwiązana, będziesz uwiązana w tym, w tym kole, w tym, w tym ciągłym rozmyślaniu, nie będziesz potrafiła ruszyć do przodu. To będzie takie uwiązujące cię. To są też jakieś nierealne myśli, nie, nierzeczywiste. Na spokojnie. No i te jakieś tutaj są negatywne energie, które się wyłonią, pokażą, bądź panna będzie o czymś myślała takim, takim, co ją kusi. Coś pannę kusi mocno w styczniu. Panno, cierpliwie, nie, nie poddaj się albo poddaj się, to już decyzja zależy od ciebie. Cierpliwie oczekuj i nie zniechęcaj się, bo tymi myślami negatywnymi sprawiasz, że to, co posiałaś, efekty, rezultaty tego, co posiałaś, oddalasz, zamiast przybliżać, oddalasz od siebie. Na spokojnie, cierpliwie. Wychodź z panno z tej analizy, z tego rozmyślania ciągłego. To będzie w tym miesiącu istotne, ważne. Wszystkiego dobrego, panny.